Zaprezentuję teraz sposób wykorzystania programu komputerowego ClassPad oraz tablicy interaktywnej do badania własności funkcji kwadratowej. W tym celu rozważymy z uczniami następujące zadanie. Poprosimy ich, ażeby zaprojektowali rzut piłki do kosza. Tor ruchu piłki będzie reprezentowany przez wykres funkcji kwadratowej, natomiast kosz będzie reprezentowany przez odpowiedni fragment funkcji stałej. Załóżmy zatem, że kosz zaprojektuj-, zaprojektujemy sobie na wysokości dwa i będzie go reprezentował odcinek w przedziale od dwa do trzech. Tym samym reprezentacją kosza będzie fragment prostej na przedziale od dwa do trzech, natomiast tor ruchu piłki to będzie parabola zadana różnymi wzorami, które będą proponowane przez uczniów. W szczególności uczniowie mogą tutaj zaproponować wzór następujący. Minus x kwadrat, dodać x, dodać jeden. Po narysowaniu wykresu wprowadzonego wzoru funkcji okazuje się, że piłka niestety nie trafia do kosza. Stąd uczniowie podejmują kolejną próbę manipulowania współczynnikami tego wzoru w celu trafienia do kosza. Mogą podejmować różne próby, w szczególności na przykład miejsce współczynnika b wstawiają trzy, no i okazuje się, że w tym przypadku udaje im się z powodzeniem trafić do kosza. To była pierwsza próba, próba pracy i eksperymentowania z postacią ogólną funkcji kwadratowej. Te same próby uczniowie mogą powtórzyć, eksperymentując z postacią iloczynową funkcji kwadratowej. I tu w szczególności mogą się pojawić na przykład wzory tego rodzaju. X dodać jeden, w drugim nawiasie x odjąć dwa. Po narysowaniu wykresu wprowadzonej funkcji okazuje się, że piłka niestety do kosza nie trafiła. Zaczynamy z uczniami rozmowę na temat interpretacji współczynników pojawiających się w nawiasie. No i po dyskusji przeprowadzonej z uczniami powracamy ponownie do prób. Może się zdarzyć, że uczniowie y, będą próbowali dokonywać zmian y, współczynników w nawiasach, ale również mogą stwierdzić, że y, pewnym modyfikacjom można by również spróbować poddać współczynnik a. No i tak jednym z przykładowych rozwiązań może być na przykład postać minus trzy razy x odjąć jeden, a w drugim nawiasie x odjąć trzy.
Po narysowaniu tego wykresu okazuje się, że piłka trafia do kosza. Podobne próby uczniowie mogą poczynić, eksperymentując tym razem z postacią kanoniczną fun- równania funkcji kwadratowej. Wprowadzają różne wzory funkcji, między innymi mógł to być na przykład wzór minus x odjąć jeden, dodać dwa, <clears throat> przepraszam, za nawiasem do kwadratu, dodać dwa. Po narysowaniu wykresu okazuje się, że niestety piłka nie trafia do kosza, a zatem uczniowie podejmują kolejne próby, którym towarzyszy nasza dyskusja dotycząca interpretacji współczynników odpowiednio P i Q pojawiających się w tym wzorze. No i po kolejnych próbach uczniowie w szczególności mogą na przykład dokonać zmiany współczynników <clears throat> w postaci kanonicznej do przykładowej postaci takiej, co pozwala im trafić do kosza. Te pierwsze próby empiryczne, które e, uczniowie tutaj e, próbują przeprowadzać, mogą ich doprowadzić do e, odkrycia pewnych własności wynikającej e, z różnych postaci funkcji kwadratowej, od postaci ogólnej przez iloczynową do kanonicznej.